No mocno czekaj. No, weź mi. Uj. No będę czekać pół godzinki sobie. Kiedyś to się włączy. Dobra, się włączy. Hej! No co jest? Skaszuję się na stówę go. Skaszuję, skaszuję. Na stówę. Muszę się trochę poruszyć, bo to się trochę odlagowało. Tak, trochę odlagowało. O Jezu, kurwa, gdzie to jest? Wbijajcie na ten serwer, bo ja będę nagrywać tego serwera, bo zostanę twórcą. Ja kocham być twórcą. To było moje marzenie, mogę go spełnić, kurwa. Nie, chyba do kolegi zadzwonię. Nie, się miksu nie działa. Coś ten bank, bank, D C banka nie działa. A, e, zapomniałem się przywitać. Siema widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subika. Na tysiąc, na sto subów, nie wiem, wymyślicie mi jakieś zadanie, muszę je zrobić. Żadne zadanie, gdzie muszę pod samochód wskoczyć, bo to będzie, wiecie. Nie zrobię tego, bo to może mi zagrozić życiem. Ja zrobię chęć. I będziemy sobie kopać, będziemy testować, co się najbardziej opyla kopać. Dla potucz... Po... Nie, no jeszcze będzie mi gonić ktoś na stówę. No, nie. Nie mam, widzowie, wcale nie mam premki, to jest jakiś launcher mega wielki. Aha, czanki mi się nie chcą ładować, nie. Ja zaraz się przerzucę na P S a. Nagrywać, live'a. A, i właśnie na Twitchu będę czasami nagrywać Fortnite'a. To wbijajcie, bo jest bardzo fajne. Tam gram z tym osobą, którą mnie wyzywa od Bambika. Mój kolega. Albo ta elitra jest zjebana, albo nie wiem. Albo lagi mam.
W ogóle robiłem na ustawieniach. Trzeba coś naprawić. Ja zawsze to ja nie wiedziałem, jak się odpala live'a, co nie? I jak się nagrywa. Teraz sobie robiłem i tam. Bo miałem wszystko po angielsku, ja nie rozumiałem angielskiego. Ja się chuj się nie uczę angielskiego, ja chcę jakieś szóstki z angielskiego. Wiecie, nie? Wy będziecie mieć lagi chyba, jak będziecie to oglądać na streamie. Czwarty jest zajebisty. I na TikToka wbijajcie, nazwę TikToka będziecie mieć w komentarzu. Bo nie chcę mi się teraz podać, bo jest trochę długi. No nie wiem, kwarsak, nie wiem. cztery, tak osiem na dziesięć, bo dla takich początkujących jest fajny. <clears throat> A sposób i musicie, widzowie, zawsze pamiętać, że musicie sami na rękę snajpować jakieś odłamki za, nie wiem, za pięć tysięcy. Ja czasami tak wystawiałem te osoby, jak nie grali. I mają te, te, te. To oni mówię, ile się to wystawia. To oni czasami wystawiają tak ten. Raz ktoś wystawił dwadzieścia jeden z czterysta k. Nie, to ja kupiłem. Bo tutaj y, lubię te odłamki. Będą codziennie, e, codziennie dwa filmiki. E, odcinki, a nie filmiki, matko jedyna. Będę musiał to zmontować, ale mi zajmie to pięć lat. No matko. I właśnie wpisujcie o, jak ktoś, no, to jest Bank M C i zawsze wpisujecie odbierz V I P a. Ja sobie odebrałem. Tutaj musicie kliknąć, patrzcie. Hej? Jak mam odebrane, jak odebrałem, nie wiem, cztery dni temu. Czy osiem, czy siedem? Ale pokażę, no jak ktoś, nie wiem, użyj i nie wie, jakiś kit jest nowy, to już wam pokażę. Więc tutaj Nie, oczywiście muszę mieć wolne eku. Ja muszę kupić sobie tego temu założyć. No matko, co, co tam długo, dużo. Jest no wolno, spokojnie. Mm. Szesnastki i, i macie, no wiecie, czyli motykę. No i tutaj macie te potki. Ja wam rozdam tą motykę. Musicie wpisywać, musicie wpisać, musicie napisać swoje niki, napisać, nie wiem, lubię, tak, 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 jak to się mówiło. Lubię, nie wiem, filmiki.
No to mi się... Jak się ucieszę, to może kogoś uda mi się wylosować. Nie kilo! Dobra, jebało neta. Dobrze. Muszę już zakończyć, widzowie, niestety tak się stało, to miało.